Jestem nad Wisłą w pewnym takim fajnym miejscu malowniczym. O proszę, ławeczki, tutaj sobie można usiąść. Takie ławeczki. Tutaj jakaś, nie wiem co to jest. I Wisła. Pogoda deszczowa. Taka pogoda do przemyśleń. W taką pogodę można sporo rzeczy przemyśleć. Most tam dalej. No i tak to wygląda tutaj. Takie bardzo fajne miejsce, przyjemne, spokojne. Dosyć takie miejsce do przemyśleń, spokojne i ciche. Pogoda trochę taka właśnie, ale nie pada, nie ma dużego deszczu. Także można sobie śmiało poprzebywać. Wisełka. No, pozdrawiam.